Witam, tu Koozaczek, to jest już chyba 12. odcinek serii Koozaczek i Minecraft. Skończyliśmy tutaj. Idziemy dalej. To jest tyle wody, że naprawdę masakra. A nie, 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 lawa, nie, lawa, nie. <gasps> Idziemy dalej. Wiecie, na co ja liczę? Teraz na jakieś diamenty może, hobby. Ale już wiem, gdzie będę szedł, jak będzie mi potrzebowany, jak będę potrzebował irona. Na pewno tu. Tu jest tego... Nie wiem, czy oglądałem mnie jacyś młodzi widzowie, tak. Młodzy widzo... Dobra. Czy oglądam jak ktoś młodszy? No, bo w ogóle zakończę to, co chciałem powiedzieć. Bez sensu. No Jezu. League of Legend. No, proszę, subscribe me. Jeśli ktoś chce tą serię. Bo naprawdę chciałbym nagrać, jak gram, a gram przeciętnie, no można powiedzieć, że dobrze. Lag? Lag. Lak, tak. Ja mam laka. Moje laki są rules. Dobra, no, wydobędziemy troszkę irona. 12 poziom. Ja bym potrzebował jednego diamencika i farmę trzciny cukrowej już bym musiał zrobić. Diamencik to bym się pobawił wtedy w alchemistę. Alchemika, sorry, przepraszam, alchemika. Tak bym się pobawił w alchemika, ale trzcina cukrowa, bibliotekę bym sobie zrobił. Gdzieś na górze może. Na górze róże, na dole fiołki. Wow. Czuję się trochę, jakbym był w neterze. Dużo obsydianu, wszędzie lawa. Nie, nie przeskoczę, nie, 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 nie ma co, nie, ja nie przeskoczę. Ja się boję lawy. Fuck, nie pamiętam, który zacząłem nagrywać. Załóżmy, że ten odcinek trwa... O Jezu, 3 minuty. O co mi tak mdli? Czemu tu nie ma żadnych diamentów koło lawy? Tego powinno być przynajmniej dużo. Lapis lazuli? <gasps> Lapis lazuli, lapis lazuli!
Lazulit. Hyc. Hop, hop. Hop, hop. Oby tylko było pewnie jeden bloczek. Znając moje szczęście. Tak, można wydobywać kamiennym kilofem, tylko że akurat takiego przy sobie nie mam. No po co mi kamienny, jak ja mam tego irona tyle, że... Ale nie, tym razem przesadzili, bo po prostu za dużo mi się wydaje dali tego irona. To nie ma sensu chyba. Tak dużo tego aż dać. Teraz te złoża. Pamiętam w wersji ten beta, tego było, nie wiem, po 3, teraz jest po 6, 7. Raz miałem 12 złożeń. To jest nieporozumienie. No mi się teraz podoba, ale to teraz moje zdanie na ten temat. Może być, ale troszkę mniej, bez przesady. Teraz pójdzie się raz do jaskini na 2 odcinki. Wow. Raz do jaskini na 2 odcinki. I to starczy już na 20 odcinków, bo to nie ma sensu. Chodzić do jaskini więcej, jak ma się tego od... <gasps> Diament! Ludzie, diament, diament! Mówiłem, że diamenty, diament, diament, diament! Diament, diament, diament! Obkopię go, czy nie ma lawy. Kolejny. Czy nie ma lawy? Nie. Jak dużo! Ale fajnie. Ach, się cieszę. Kopiemy diamencik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Czy mieliście kiedyś takie ogromne złoże diamentów? Masakra. 8 diamentów. Czy mieliście kiedyś takie złoże? Nie no. Masakra. Cięcie i spotkamy się u mnie w domu na razie. Tylko tyle powiem. Ja się będę kopał spiralnie w górę, a po prostu będę lazł gdzieś w górę. No, także dla was to będzie sekunda. Dla mnie to będzie z pół godziny łażenia po jaskiniach i wychodzenia. Przy okazji trochę irona pokopię. To zobaczymy się u mnie w domu. Na razie. Sorry, przepraszam, ale nacisnąłem zły guzik. Dobra, już pokażę, jak wracam do domu. I jestem gdzieś byle gdzie, ale tam jest wioska.
To tam jest mniej więcej dom. Nie poznaję tego miejsca w ogóle. Tylko kojarzę, że jest wioska. W ogóle gór nie kojarzę. Nie mam na razie pojęcia dlatego, gdzie jestem. Ale ludzie, 8 diamentów. Jakbym teraz zginął, to nie wiem, co bym zrobił. To jest raczej ta wioska. Czyli tam jest dom. Jest, ludzie. Ja już chcę być w domu. Napotkałem i tam było takie... Chciałem sprawdzić swoje położenie. O, jest dom! Jest! Chciałem sprawdzić swoje położenie i nacisnąłem F3, a na Hypercamie to jest wznowienie nagrywania, także przepraszam za tamten błąd mały. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. I no co? Jaki Ramzesiku. Ramzes to mój pies, jakby ktoś się pytał. O tak, o tak, my house. Tą dziurę bym musiał kiedyś zalepić. Tak, jestem w moim domu. Tak, mój dom, mój dom, mój dom. Nie wiem, jak się robiło ten stół. I drewna nie mam. To skopię sobie. Skopię, zetnę sobie drzewko, tak. Zostań. Tak, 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 tak. Zetnę to drzewo. No i jeszcze tylko troszkę złota po drodze zabrałem. 6. No akurat będzie 6 boosterów. O, w sam raz. Nie, no chyba 6 boosterów się dostaje. Tak, teraz muszę sprawdzić, jak to się robiło, bo nie mam bladego pojęcia. Nie, to jest... O, też się przyda. Nie wiem, jak to się może robić. Stół. Nie wiem, kij z tym, ale na razie odtworzę sobie muzyczkę. Szafę grającą dam sobie w pokoju. I zakończymy ten odcinek. Tak. Nie wiem, czy coś słyszycie, najwyżej podgłośnie. Tak. Co to jest? Patrzcie, usłyszcie sobie zaraz. No naprawdę, ta piosenka raczej miła nie jest. To komentujcie, subskrybujcie mnie, żeby mi limit ciągnęli i żeby była seria League of Legends. I na razie.